Cześć, tu Kala. Wracam do Was po trochę dłuższej przerwie wakacyjnej. Chciałabym Wam pokazać projekt, który zrobiłam w ramach zabawy na Instagram dla Home Decor Craft O'Clock. Jest to taki zestaw szkolny nawiązujący do, do takich starszych czasów. Na początek jest to pudełko w kształcie piórnika, które ozdobiłam kolekcją Czas Dżentelmenów. W środku to wszystko jest sztywne, w środku ma przegródkę i małą kieszonkę na jakieś notatki. Później taki mały drobiazg, rozetka w kształcie, nie, magnes w kształcie rozetki, odwrotnie. No i tutaj to jest plecak. Plecak to jest sztywne pudełko. Tutaj ma ozdobne, ozdobne szlufki. Otwiera się na magnes. No i w środku zrobiłam, zrobiłam e, kilka notesików z papierów Craft O'Clocka. Są to bardzo proste zeszyciki zamykane na zszywki. Papier kraftowy, tutaj elementy do wycinania, to są karty do Project Life z kolekcji Czas Dżentelmenów. No i tutaj dwa notesiki, tu próbowałam nawiązać do starego bruliona, nie do końca mi się to podoba. To są notesiki zrobione z kolekcji Summer Charm. Zapraszam Was na zabawę, która trwa do końca września na Instagramie. Linki znajdziecie w opisie. Pa!